W Indiach nawet dzieci znają prawo karmy. Wiedzą o nieśmiertelności duszy i jej wielokrotnych wcieleniach. Model ten przynosi rozwiązanie wszelkich sprzeczności ludzkiego życia. Jedna z legend hinduskich opowiada o wymarłym mieście Padagri historia, która może służyć jako przykład działania prawa karmy. Mieszkańcy naruszyli prawo i na następny dzień z miasta uszła cała woda. Ludzie zostali przez to zmuszeni do porzucenia miasta. Prawo karmy to wyższa sprawiedliwość wszechświata. Niedawno o mały włos nie rozjechał mnie samochód. Zacząłem analizować przyczynę. O co chodzi? Niedawno mówiłem, że w Indiach fakirzy powszechnie demonstrują cuda, ale wiedzy nie posiadają. Otóż przegiołem w wewnętrznych pretensjach. Pojawiło się we mnie potężne przylgnięcie do mądrości i rozumienia świata, a zablokowanie tego nastąpiło w ciągu pięciu minut. Ledwo zdążyłem odskoczyć. Wszystko to jest nieprawdopodobnie ściśle powiązane. Mam pytanie. Mam pytanie. Jak można zobaczyć, gdzie człowiek żył w poprzednim wcieleniu? W polu można dostrzec, jak pracują programy z pokolenia na pokolenie, to rozumiem, ale jak można zobaczyć konkretnie, gdzie człowiek żył? Zaczyna we mnie pracować tylko to, co wspomaga proces leczenia. Coś, co nie pomaga, nie pracuje. Niekiedy potrzeba, bym określił miejsce, w którym żył człowiek, żeby go ukierunkować. Jeżeli w poprzednim wcieleniu człowiek żył w Ameryce, będzie już miał określoną ilość cech. Zawsze będzie w nim pycha, przywiązanie do wyglądu i masz pieniędzy itd. I w tych aspektach będzie od życia dostawał po głowie. Dlatego można objaśnić wiele spraw. Widzę na przykład, ta oto młoda osoba przeżyła jedno życie w Ameryce, a tamta dwa. Mówię więc, proszę być przygotowanym, trzeba będzie oczyszczać duszę. I człowiek już się orientuje, jest już ukierunkowany. Siedziałem w gronie osób, wśród których był młody Niemiec. Wiem, że na zachodzie przywiązanie do ziemskiego daje duże problemy. Ten Niemiec był uzdolniony artystycznie, znający pięć obcych języków, bardzo uduchowionych, a jednak mieszka w Niemczech, na zachodzie. Jak to wytłumaczyć? W poprzednim wcieleniu żył on w świątyni w Indiach i modlił się nieustannie. Teraz dano mu możliwość życia w innych uwarunkowaniach. Mój współtowarzysz nie uwierzył mi. Wyjechał do Niemiec i w Berlinie skontaktował się z pewną organizacją. Robiono mu tam horoskopy astrologiczne, rozpatrywano, wyliczano i słowo w słowo potwierdzono moje informacje. Nie wiedziałem nawet, że to, co widzę, można sprawdzić. Dzwonił do mnie z Niemiec i powiedział: Potwierdziło się wszystko, o czym mówiłeś. Co mam teraz robić? Odpowiedziałem. Nie denerwować się, wszystko jest normalnie.